Hejka kochani, wiem, że już jeszcze jest trochę wcześniej niż Halloween, ale chciałam nagrać taki filmik, żeby pokazać Wam kilka inspiracji do tego, jak możecie się przebrać. Halloween ostatnio w Polsce jest bardziej pospolite, bardziej obchodzone? No, ludzie w Polsce bardziej obchodzą Halloween w tych ostatnich latach. Ja obchodzę sama od 5 lat, więc chciałam podzielić się z Wami kilkoma, trzema serialowymi postaciami, które możecie wykorzystać na swoją imprezę halloweenową. Myślę, że filmik Wam się spodobał i bez dłuższego wstępu zaczynajmy. Kostium pierwszy, Czerwony Diabeł ze Scream Queens. Na początku całą maskę malujemy czerwoną farbą, a na brzegach możemy dodać troszkę ciemniejszy kolor, żeby sprawić tak jakby wyczucie cienia. Wzorując się na oryginalnym zdjęciu diabła ze Scream Queens, maluję małe detale. Dziewczyna z Pretty Little Liars. Malujemy nasze oczy ciemnymi cieniami, a następnie próbujemy trochę się ubrudzić, czyli po prostu malujemy pędzlem lub ręką brudy z ziemi. Malujemy oczywiście swoje rzęsy, możecie też domalować kreskę. Jeśli chodzi o usta, nie maluję całych ust czarną szminką, tylko nakładam szminkę na palec i delikatnie wklepuję, żeby wyszło bardziej naturalnie. Ostatnia rzecz, czyli włosy. Wystarczy je trochę poszargać, żeby wyszły bardziej niedbale. Jeśli chodzi o outfit, ubrałam zwykłą czarną sukienkę, aby upodobnić się troszkę do dziewczyn ze Słodkich Kłamstew. No i tak wyszedł nam strój. Myślę, że Wam się spodoba. Tym razem upodabniamy się do Chanelek. Nasze oczy podkreślamy różowymi cieniami, eyelinerem oraz tuszem do rzęs. Aby uzyskać efekt sztucznej rany, wystarczy namoczyć waciki klejem do rzęs i nakładać na nie podkład. Następnie używamy sztucznej krwi, aby wszystko doprawić. I tak wychodzą nam nasze rany.
Jeżeli chodzi o włosy, nic zwyczajnego, tylko związałam je do góry. Możecie je też zakręcić. Jeśli chodzi o outfit, wybrałam tu różowe oczywiście dodatki oraz białą sukienkę. Możecie dodać też futro. I jak? Podobał się filmik? Bo jeśli tak, to oczywiście dajcie wielką łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, piszcie w komentarzach, jakie filmiki chcielibyście jeszcze zobaczyć. I to tyle tego filmiku. Myślę, że Wam się spodobał. Pa, pa!